To idziemy z podchodu.
Uciekły te trzy sarny. Biegną. Ile to jest metrów?
A ze czterdzieści pięćdziesiąt.
Żyję z robienia noży.
Witam w kolejnym odcinku Kronik Leszego. Dzisiaj mam zacnego gościa, Michał Trollsky.
Witam serdecznie wszystkich, cześć.
Michał jest gościem, który wykonuje no, piękny zawód, mianowicie swoimi rękami wytwarza noże.
Tak bywa.
Czy ty jesteś płatnerzem, czy ty jesteś, jak, jak się to...
Nie, ja generalnie nie lubię, znaczy płatnerz moim zdaniem i według chyba terminologii przede wszystkim wykuwał zbroję.
Okej.
Także kiedyś nazywano to nożownikiem, powiedzmy w dwudziestoleciu międzywojennym.
Okay. Ale to nie, niezbyt dobrze, tak.
Dzisiaj niestety ten wyraz już się mocno zdewaluował i jest, raczej określa zbira w bramie z nożem.
Okej. No tak, tak.
Także no niestety, niestety, stety, knife maker to jest powiedzmy teraz takie najbardziej chyba pasujące.
Okej.
Nie ma polskiego, nożorób jest, ale moim zdaniem brzmi to po prostu głupio i wolę jednak to określenie knife maker.
Okay. Uh-huh.
No i tak, faktycznie tak się złożyło, że żyję z robienia noży.
Tak to, tak to wygląda.
No zresztą nie wiem, czy przyszliście z tego odcinka, bo to wygląda tak, żeśmy opublikowali dwa w tym samym momencie odcinki, czyli na moim kanale jest z produkcji tego noża, którego dzisiaj będziemy używać, jeśli uda nam się coś strzelić, bo ja jestem gościem na tym polowaniu.
Tak. Dokładnie. Tak byłem u Michała, widziałem na własne oczy, jak y, tworzy, wytwarza noże. Zostałem szczęśliwym posiadaczem jednego, jednego z nich. Także dzisiaj go na pewno będziemy, na pewno, mamy nadzieję, że będziemy mogli go sprawdzić. No przede wszystkim w patroszeniu, tak? Jesteśmy w tym okresie sezonu, że tak naprawdę możemy polować tylko na dziki, więc liczę na to, że jakieś dziki dzisiaj spotkamy, wyselekcjonujemy któregoś, jakiegoś chłopczyka, no i, i zrobimy to, co powinno się zrobić po strzeleniu.
Mhm. Takie wytyczne mi dałeś, żebyśmy właśnie ten szlif zrobili wysoki w nim, yy, tak żeby on przede wszystkim był sprawny w cięciu, ale takim cięciu właśnie takich powierzchni dość upierdliwych, czyli właśnie zapiaszczonego yy, futra, yy, szczeciny, która jest, to jest to pancerz, prawda?
Tak. Tak jest. Szczeciny. U dzika mamy szczecinę.
Taki.
No jest to, no jest to, tak, tak, to jest pancerz i ważne jest to, żeby ten nóż wytrzymał bez ostrzenia kilka patroszeń. To, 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 to co ci powiedziałem, bo, bo wiesz, w domu jak sobie skurujesz, to ty sobie tą ostrzałkę weźmiesz i sobie go naostrzysz, a jak jesteś w lesie i masz na przykład zbiorówkę grubą, gdzie tych dzików na przykład trzeba cztery pięć pod rząd wypatroszyć, no to już przy ostatnim, jeśli ten nóż ci nie idzie tak jak powinien, to jest denerwujące i to...
Mhm. Oczywiście. Ale przede wszystkim jest to niebezpieczne. Z nożem jest jak z samochodem, jednak lepiej mieć więcej koni, napęd na cztery koła i to jest ostry nóż, niż taki właśnie tępy, który...
No, no. Oczywiście, że tak. Tak. Nie dajesz siły.
Tak, tak, no.
Wtedy nie musisz tą siłą nadrabiać tej tępości, tak?
A jak gniemy mocno siłowo, to może pójść na palec, może się dużo niewygodnych rzeczy podziać.
Tak, oczywiście. I tak się, tak się właśnie wypadki zdarzają przy patroszeniu, tak?
Tępym nożem.
Tempa, tępimi, wbrew pozorom, tępymi nożami. Wiadomo, ostry nóż Też wiesz, jak nie, nieuważnie postępujesz, no to sobie każdy zrobisz.
No, ale do ostrego noża też się trochę większym szacunkiem podchodzi, nie?
O, oczywiście.
Bo wiesz, co się może stać, a z tępym to, a jest przecież tępy docisnę. I wtedy niestety sam coś, coś omsknie i, i może być źle.
Dokładnie. No, także dzisiaj zobaczymy. Oczywiście jak jakieś, spotkamy jakieś drapieżniki, też będziemy, będziemy je pozyskiwać. Jenoty, jenoty się pokazały mocno, bo ciepło jest i, i, i one tak. mają taki bardzo lekki ten sen e, zimowy, to już jakiś czas temu z niego, z niego wyszły. No i już chodzą, już się gdzieś tam pokazują.
Sprawdzaliśmy z Dawidem przed chwilą temperaturę dziewięć stopni jest w tej chwili.
dziewięć stopni to jest, słuchaj, to jest idealnie.
To jest super, bo jak ostatnim razem z tobą byłem, to było troszkę zimniej.
I nie pada. No było zimno, było zimno i nie pada.
O Jezu.
To jest najważniejsze, bo dla myśliwych, wiesz, słyszałeś, że pogoda jest tylko dobra i bardzo dobra.
Tak.
I, i to tak to wygląda.
Dokładnie.
Ale oczywiście no, chodzi o to, że zwierzyna, jak pada mocno deszcz, to zwierzyna nie żeruje, bo ona woli ten energię, tak jest, ona woli się położyć gdzieś pod, pod drzewkiem i, i oszczędzać tą energię, a niekoniecznie wtedy żeruje.
Energię oszczędza. Też jak pada, to nie chce mi się nic robić.
To jest ten piękny nóż, który, który wytwarzał Michał dla mnie. I cóż, no, je, jeśli chcecie zobaczyć, jak powstawał cały proces, to mm, u mnie pod, pod filmem macie link do kanału Trollskiego
Tak, do tego odcinka właśnie, na którym przyjechałeś do mnie, pogadaliśmy trochę, ja coś tam poudawałem, że pracuję.
i
Fajnie było. No i podoba mi się to faktycznie, że ty wybrałeś sobie pomarańczowy kolor na rękojeść, bo jest to spójne nawet z twoją bluzą teraz, nie?
tak.
A poza tym faktycznie jak upadnie gdzieś, to łatwiej go...
<laughs> No, gdzieś łatwiej go zobaczysz, wiesz?
Zdecydowanie tak.
To jest ten, nie wiem, piękny pin, no wszystko, ja jestem, to będzie ulubiony mój nóż, to już, to już wiem. No, jeszcze go nie użyłem, ale jestem pewien.
A masz parę.
A powiem ci, że mam trzydzieści. Zresztą też fajna rzecz, bo Michał naprawił mi mojego Benchmade'a, którego mam kupę lat i byłem w...
I już nie pożyczysz następnym razem na zawodach komuś, żeby...
Nie pożyczę nikomu, tak. Na zawodach byłem, słuchajcie, i mm, łuska przeskoczyła przez eżektor, więc trzeba było podważyć i tą łuskę wyciągnąć. No i oczywiście, kto ma nóż? No ja zawsze nóż mam przy sobie, więc dałem chłopu i jak już patrzyłem, jak on podchodzi do tego, to już miałem krzyknąć nie tak, ale już czubkiem próbował to podważyć. Zamiast normalnie szerokością dużą, żeby du-, duży, duży była powierzchnia styku, no i złamał mi czubek. Ale Michał mi wyprowadził pięknie.
Tak, no jest teraz mocniejszy ten czubek, rzucicie okiem u mnie generalnie.
Tak.
No czasami trzeba reanimować ostrze.
Ale świetny jest, świetnie to jest, po prostu dla mnie jest, jest nóż jakby nie był uszkodzony w ogóle.
Nie, to był za dobry nóż, żeby go nie reanimować, nie?
To zobaczycie, nie no, coś, ty, pamiątka zresztą, to taka, ja, ja przywiązuję bardzo dużą wagę i ten,
No tak. Mi się wydaje, że myśliwi, ja też, ja jestem sentymentalny, ja nie lubię właśnie nowych przedmiotów, lubię te, które mam, jakoś, oczywiście czasami lubię coś nowego sobie też sprawić, ale sentyment do przedmiotów jest, szczególnie takich właśnie użytkowych jak nóż, Jak samochód, do samochodu też masz sentyment, no.
tak, tak, I ja ci powiem, ale ja dokładnie, wiesz, że ja pamiętam, ja pamiętam, jak, jak miałem takie szczególne jakieś polowania, yy, fajne, wyjątkowe, to ja naprawdę pamiętam, jakim nożem, gdzie patroszyłem.
No.
Pamiętam na przykład sytuację, że gdzieś go y, zgubiłem, później tam chodziłem, znalazłem go z powrotem, więc bardzo się mnie to cieszyło, ale ja pamiętam te wszystkie noże i tak naprawdę jak popatrzę na niego, mówię, ach, to pamiętam wtedy i wtedy ten, ten nóż miałem z sobą.
Tak.
Także to są takie rzeczy, które po prostu przy, przy, przywołują wspomnienia.
To co? Lecimy.
Jedziemy, jedziemy w ten rytm.
No i super.
E, Powiedz mi, Michał, a po, jeśli chodzi o, o, o twoje doświadczenia z, w ogóle z myślistwem, z łowiectwem, byłeś już? Jak to wyglądało?
Raz byłem na polowaniu, też jako obserwa- obserwator, tak jak dzisiaj, bo sam nie mam uprawnień. Strzelam, ale sportowo.
No, tak.
Natomiast wiesz, no ja y, produkując te noże, tak naprawdę dostarczam bardzo często myśliwym narzędzia, którego oni później wyko- wykorzystują to narzędzie.
Tak.
Także no, yy, co do myślistwa, to oczywiście bardzo mi się na przykład podoba to, że wy promujecie już takie nowe spojrzenie na myślistwo na tym kanale, yy, żeby to trochę odczarować, bo wiadomo, że mało jest tematów w Polsce, które tak bardzo wzbudzają kontrowersje jak właśnie myślistwo.
No, tak.
Yy, I trzeba pokazać, że jednak to nie są tacy ludzie, jak yy, media pokazują.
No, jak próbują nam gębę przy, przy, przyłożyć taką, wiesz, gościa z P R L-u w gumofilcach, który nie bardzo myśli to nad tym, co robi, tak?
Tak, no. Słuchaj, no wiesz, ludzie tak naprawdę polują od zarania dziejów, prawda?
Oczywiście.
Yy, wiadomo, że kiedyś to było żyć albo nie żyć, takie polowanie, no ale dalej przecież yy, takie pozyskanie zwierzęcia moim zdaniem jest jednak wszystko bardzo humanitarne. Ci ludzie, którzy chyba są przeciwni myśliwym, nie wiedzą, w jakich warunkach są yy, traktowane te zwierzęta w przemy- przemysłowych hodowlach.
Te hodowlane, prawda? Tak. Tak.
Yy, nie chcą wiedzieć albo wiedzą, ale nie dopuszczają do siebie.
Ja myślę, że oni tego nie dopuszczają sobie, wiesz, do, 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 tak.
Może być niedopuszczenie. Mówię, no temat kontrowersyjny, ale jak najbardziej do odczarowania właśnie, dlatego cieszę się, że postanowiliście to zacząć tak pokazywać, że to jednak jest cała ta otoczka, a nie wszyscy myślą, że to jest tylko ten strzał, nie? Przecież ile się rzeczy robi w kole dla lasu, dla zwierząt, no.
Dokładnie. No, powiem ci więcej, nawet nie do końca wiedzą, że dla siedlisk.
Ale jak ktoś nie chce, to i tak nie zrozumie.
Ja na przykład e, w swoim kole e, realizuję programy rolno-środowiskowe, czyli słuchaj, my po prostu uprawiamy łąki, które jeśli by... O, tutaj była jakaś zwierzę, sarna. Sarna nam przeszła. Słuchaj, które by przestały być w ogóle użytkowane, one już przez jakiś czas nie były użytkowane, a to są bardzo cenne, zresztą Natura dwa tysiące, łąki moliniowe, takie zmiennowilgotne. I słuchaj, my je, my je, my je kosimy raz w roku i <clears throat> przywróca, przywróciliśmy je, a taka, wiesz, łąka śródleśna to w, w, dla zwierzyny, dla nie tylko zwierzyny łownej, to jest coś fantastycznego. Tam, słuchaj, się gniazdują derkacze, tak? No, no gatunek ptaka, który <clears throat> jest w Europie, no, Prawie na wygnięciu, a u nas naprawdę jak przyjedziesz, tego derkacza słychać wszędzie. On tak bardzo, bardzo wyraźnie skrzeczy, takie krr, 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 takie męczące wręcz w pewnym momencie.
Mhm.
Na pewno to słyszałeś kiedyś. A on zresztą ma łacińską nazwę pochodzenia od, od tego swojego skrzeczenia, takie, bo to jest crex crex.
Aha.
Tak ma po łacinie się nazywa. I no, ten, my, my też strzelając drapieżniki, te, które zjadają właśnie jajka, gniazda, albo ptaki gniazdujące na ziemi, no to też pomagamy tym gatunkom, które, tym gatunkom niełownym, które są pod ochroną.
No ale jak narracja nie pasuje, to nikt wam nie przyzna racji.
No, no nie mam, wiesz, no nie przekonasz, tak jak, jak tak to wygląda, że są ludzie, którzy no obojętnie jakich byś nie użył argumentów, to powiedzą nie, nie, to nie tak.
Yy, powiedz mi, bo widzę, że masz pick-upa, co jest to sprawdzone auto dla myśliwego?
Słuchaj, ta, e, tak, wiesz, no pick-up y, ma podział kabiny i bagażu, bagażu, paka.
Tak. No i masz pakę, jak strzelisz coś, to jednak jest wygodnie, nie?
Oczywiście. Ja, Michał, miałem różne samochody, naprawdę miałem ich wiele e, i, i, i o, wszystkie były ok, ale pick-up bije właśnie funkcjonalnością. Jeśli chodzi o, o to, że tą zwierzynę masz jakby nie, nie, nie w środku. I miałem Land Cruisera, e, Toyotę, miałem Pathfindera, jakimiś tam Niwy, oczywiście Łaza, słuchajcie, nawet miałem jako na, na, na starcie swojej ka- kariery, Tarpana Honkera e, z silnikiem jeden pięć.
O Jezu. Bestia.
Bestia była, kurczę, to był samochód, który się psuł permanentnie, słuchaj. Permanentnie. No i, i to jest tak, no ja mam troszkę podmokły teren, więc mój ten pick-up nie może być za duży, wiesz?
Mhm.
Yy, to jest jedna rzecz. Poza tym jedziemy, widzisz, tutaj lasem, przy zakręcaniu gdzieś w lesie też dłuższe, większe samochody, no trochę gorzej się sprawdzają. A, i ten, ten akurat jest taki, wymiary ma dość, dość, dość okej.
Taki kompaktowy jest, tak.
No kompaktowy. No ja wiem, że ty, że ty teraz będziesz szczęśliwym posiadaczem Rama, tak?
No, no idzie do mnie, już, już jest w porcie w Niemczech wypakowany, więc teraz jeszcze czekam na jakieś tam y, unijne przepisy, cła, akcyzy.
Aha.
Ale tak, będzie za niedługo ram. No to już trochę większy od tego, bo on ma chyba z sześć metrów łącznie.
No, to jest już maszyna o, o, ogromna i, i, i oczywiście też pewnie z, z, dzielna niesamowicie, tylko że tak jak mówię, w takim lesie, na wąskiej drodze już byś miał kłopot, żeby zawrócić takim samochodem.
Tak. No i generalnie tam jest y, V osiem chemii, więc wszystkie zwierzęta w okolicy by wiedziały, że trzeba uciekać.
No, tak, tak, tak. Popatrz, dzisiaj widzisz, jest mgiełka lekka, bo padało i e, dzisiaj na przykład e, noktowizja by się nie sprawdziła na polowaniu, ponieważ noktowizja e, wykorzystuje jeszcze doświetlacz i totalne mleko by było w, w okularze.
Mhm, rozpraszałoby się. Mhm.
Także dzisiaj będziemy używać do obserwacji, do, do strzelania, jeśli też termowizji, wiesz?
Dobrze.
Termowizja, ona wykorzystuje tą energię, to ciepło, które generuje, generuje zwierzyna, tak? Ciepłe przedmioty.
Mhm.
I ona tylko łapie to, co przychodzi, tak? Nie, nie wysyła swojej wiązki do, do tego.
A to powiedz na przykład taki temat, jak idziesz na polowanie latem, gdzie jednak na przykład drzewa się przez cały dzień mocno naświetlały, kamienie.
Mhm. Tak.
Jest to przeszkadzające?
Nie, powiem Ci, te, ten, ten sprzęt teraz jest już na tyle czuły, że ta zwierzyna jest wyraźna.
Mhm.
Wyraźnie to się, to nie, to już może w pierwszych tam termowizjach kiedyś, wiesz, to mo-, może tak było, że mia-, widziałeś jakąś tam plamę, ale, ale nie, nie, nie do końca można było to y, określić, co to jest.
Mhm.
W tym momencie, słuchaj, ten sprzęt i jest naprawdę wielk-, wysokiej jakości i powiem tak, że cenowo to też już nie, nie jest tak jak na początku, tak?
Aha, no, no już jak się, wiesz, okrzepło.
No, tak, już te technologie, wiesz, tańsze, które wojsko sobie odpuściło, to już schodzą do cywila i, i one są naprawdę dostępne. Dlatego ja zachęcam zawsze, bo to przede wszystkim bezpieczeństwo.
Tak.
Bezpieczeństwo naprawdę jest to bardzo dużo, bardzo dużo daje. A poza tym, tak jak my dzisiaj polujemy w okresie już, gdzie y, chodzą lochy zaproszone. No ja bym nie chciał czegoś takiego zrobić, żeby strzelić wysokoprośną lochę, albo na przykład lochę, która ma już warchlaki i karmi je.
Mm.
No przecież to by było nieetyczne, to, to, to jest za słabe nawet określenie nieetyczne, bo to by było dla mnie naprawdę no, jakieś zezwierzęcenie.
Bardzo nie, tak.
Ale e, i dlatego taki sprzęt, którym możesz sobie dokładnie e, pooglądać tą zwierzynę, no to zobaczysz, czy to jest chłopczyk, czy, czy że, że ma pędzel tak zwany, tak?
Mhm.
To penis to pędzel u, u dzika i, i tyle. I możesz to sobie wyselekcjonować. Jeśli nie będzie, nie będzie płci e, męskiej dziczka, no to nie, będzie, nie będziemy strzelać, tak? Dobra. Michał, masz. Załóż na szyję. Ale pięknie.
No ale widać, mgła robi tak jakby w, jak predator.
No.
Czyli teraz mam załączoną termowizję i powiedz mi, teraz po prostu czekamy, cichutko rozmawiamy.
Tak. Posiedzimy sobie. Tutaj są takie łąki. Te dziki wychodzą z lasu na łąki. No, zobaczymy. Posiedzimy cichutko i może coś uda się zobaczyć.
Z tym cichością to powiem wam, to też zależy. Dzisiaj na przykład musimy być cicho, bo nie ma wiatru. A poza tym mgła powoduje, że ten dźwięk się, jest duża wilgotność, dźwięk się lepiej rozchodzi.
Mhm.
Ale jak wieje wiatr nieraz, to tak naprawdę ta zwierzyna, jeszcze szczególnie właśnie od zwierzyny, jak jeśli wieje, to ona nie słyszy tego, czy ktoś rozmawia, czy nie rozmawia. No to jest taka, wiesz, legenda, także te wszystkie szeleszczące kurtki, to one przeszkadzają nie zwierzynie, tylko myśliwemu. To Michał, ty obserwuj to przedpole tutaj.
Mhm.
Jak dziki będą wychodzić, to z tego lasu tutaj, który mamy przed sobą, tak.
Na wprost nas.
I zobacz tam pod tą linią wysokiego napięcia i na lewo.
Dobrze, a powiedz mi taką rzecz. Są wersje z dalmierzem to takiego.
Tu, tu, tutaj masz dalmierz też w tym, ja ci, tak, później ci to pokażę, jak to funkcjonuje.
Jest dalmierz? No to jak zobaczysz zwierzaka, to możesz nacisnąć i będziesz widział, jaki jest dystans.
Tak, tak, dokładnie tak. Widzisz, jaki jest dystans, to się przydaje. Słuchajcie, przydaje się szczególnie, jak się poluje na terenie, gdzie nie masz punktów orientacyjnych, na przykład duże łąki. I powiem ci, że ja na swoim tam karierze trzydziestoparoletniej miałem taką sytuację, że był świeżo spadł śnieg na takich łąkach.
Nie jesteś w stanie ocenić.
No normalnie pustynia śnieżna. I yy, byłem na polowaniu, no i widzę dwa dziki idą. Dwa jednakowe dziki. Mówię, małe dziczki, fajne takie. Przymierzyłem do tego dzika, no i strzeliłem. No i ten jeden dzik przeszedł parę metrów, wywrócił się, a drugi tak odbił, że od tyłu go miałem, no i nie strzelałem w ogóle do niego, on sobie poszedł. No i słuchaj, ja schodzę z tej ambony, normalna luneta, tak, widniutko, elegancko. No, wiedziałem, że strzelam do dzika, bardzo dobrze było, było wszystko rozpoznane. To nie to, że strzelałem nie do rozpoznanego celu, ale słuchaj, idę do tego dzika, idę, idę, w ogóle wydawało mi się, że jest bliżej, tak?
Mhm.
A ja idę po tym śniegu, no dochodzę, mówię, o, to nie mój dzik. Słuchaj, no dzik, ja zakładałem, że on gdzieś trzydzieści po czterdzieści kilo ważył. Ten dzik ważył osiemdziesiąt. Dwa razy więcej niż ja, ja zakładałem.
Aha.
Po prostu yy, zupełnie, wiesz, ta, ta, ten bek, bezkres, bezkres, yy, biały, nie miałem żadnego punktu odniesienia.
W lunecie wyglądał na mniejszego.
Ja po prostu myślałem, że strzelam do dużo mniejszych dzików, tak? Do dużo mniejszego dzika.
No tak, jak tu jest krzaczek, to mniej więcej wiesz, jaki jest gabaryt.
Kurczę, a i poza tym powiem ci więcej, mnie się wydawało też, że ja go strzelam dużo bliżej niż faktycznie był strzelany, tak? I to wszystko spowodowało, oczywiście dzik bardzo wszystko okej, to nie, nie, nie to, że, że to był nierozpoznany, tak jak jeszcze raz podkreślam, nie wolno strzelać do nierozpoznanego celu. Ja miałem go bardzo wyraźnie, to była świetna pogoda, bardzo jasno, no ale zaburzyło to moje postrzeganie odległości i wielkości.
Mhm.
Widzieliśmy kunę, widzieliśmy jakieś male, maleńkie gryzonie.
Kilka saren. No i czekamy dalej. Cierpliwość.
No, czyli u mnie to jest satyna, u ciebie to jest po prostu czekanie na zwierzę na łowisko.
Tak. Tak, <laughs> u, cie, u ciebie robienie satyny, a u mnie po prostu polowanie za ambon.
Nietoperza widziałem, jak leciał.
No,
Strasznie precyzyjne są te urządzenia.
bardzo precyzyjne. No to dlatego mówię, no to jest, to jest bezpieczeństwo. W taką pogodę używamy termowizji. Jakby tego nie było, tej mgiełki czy deszczu, to wtedy noktowizja też się świetnie sprawdzi. No, będziemy dalej oczekiwać, bo na podchód w taką pogodę, gdzie leje, myślę, że będzie lepiej jednak w tym minimalnym komforcie tutaj będziemy. No, na razie nie ma zwierzyny, więc sobie zrobimy przerwę. Pojedziemy do nas do, na stanicę, zrobimy sobie coś do jedzenia i gdzieś znowu po dwunastej wyruszymy do łowiska.
Brzmi dobrze. A ty mówisz, że tak koło dwudziestej drugiej zazwyczaj właśnie zamiera ruch i później jeszcze.
Dobrze brzmi. Jest takie, tak. To jest tak, że wiesz, teraz o tej porze roku ta zwierzyna jest długa noc, tak? Czyli wcześniej się robi ciemno, więc ona w miarę wcześniej wychodzi żerować. Później to ten pierwszy głód gdzieś tam zaspokoi, później jest taka, jak można powiedzieć, nie wiem, chwila przerwy, odpoczynek. Ona się później po dwunastej znowu zaczyna ruszać, wiesz, i do rana już żeruje.
Mhm.
Także teraz sobie coś spróbujemy dobrego.
Dobrze.
No, to jest, zjedziemy sobie na dół, za mostkiem jeszcze tam jest takie miejsce, gdzie sobie z buta podejdziemy, weźmiemy pastorał i też, też tam jest yy, takie, takie miejsce, gdzie dziki wychodzą z trzciny. Zobaczymy, może sobie, może tam spotkamy. A jak nie, no to jedziemy coś zjeść. Ogrzać się i zjeść, bo, bo to tak zawsze trochę fajnie, no nie?
Oczywiście zawsze morale wyżej tutaj jest.
Bo idzie do, jest naprawdę dużo wyżej. Jak człowiek tak troszkę zmarznie i, i dostanie to od kominka tego ciepła, to jest fajnie. Sarna jest, widzisz ją?
Mhm. Ile to jest metrów?
A ze czterdzieści, pięćdziesiąt.
Bo blisko.
No.
Nawet widać właśnie.
Parostki.
Porostki widać, tak.
No bo to koziołek. Dobra, idziemy, chodźcie.
Czym chata bogata?
Kiełbasa z dzika?
Kiełbasa z dzika, yy, carpaccio z jelenia. Opie.
Nic nie strzeliliśmy, a jemy jak królowie.
A je. <laughs> Zapasy, bo tutaj mądrzy ludzie na ciężkie czasy robią zapasy, wiesz o tym.
Tak.
Także to jest takie z, y, spiżarni myśliwego. O.
Powiem ci, po paru godzinach to ja, na tej ambonie nawet taka gorzka herbata smakuje cztery razy lepiej niż jak w domu.
<laughs> No nie? No, no to tylko wiesz, no, krótka przerwa, bo jedziemy dalej.
Oczywiście, że tak. Przestanie padać i trzeba wrócić tam.
A często miewasz dziczyznę?
Za rzadko.
Od, za rzadko.
Za rzadko.
Odkąd się znamy, to trochę częściej.
Tak. Tak, zdecydowanie.
To ja będę dbał o ciebie teraz.
Powiem ci, że ta kiełbasa to jest w ogóle inny wymiar kiełbasy. To w porównaniu do takiej sklepowej, no to w ogóle dwa światy.
Rewelacja. Dawid, siadaj. Kończ to kręcenie. No dobra, mamy dziki. Michał, popatrz.
Na której godzinie?
Mamy watę na, na, na jedenastą. O, tam, tam na lewo.
A, widzę, tak.
No.
Cztery?
Cztery sztuki. I słuchajcie.
Dwa duże, dwa małe chyba, nie? Nie, pięć ich jest, bo się teraz...
No. Pięć, no to się musiały rozejść. Słuchajcie, pobiedziemy i spróbujemy je podejść od strony lasu tam. Jedyna możliwość. I le- lecimy.
Nie no, teraz jest tych zwierząt bardzo dużo. I
No, aż dziw, powiem wam.
lisa widzieliśmy przecież praktycznie na tej lornetce wygląda, jakby nam spod kół uciekł. No ale myślę, że był trzydzieści metrów od nas.
No.
Bo był naprawdę duży. Na ekranie.
No. Tu się zatrzymamy. Okej. I dalej idziemy na nóżkach. Pomalutku. Pozamykać szyby.
I nie trzaskać drzwiami to.
I nie trzaskamy. To idziemy z podchodu.
Uciekły te trzy sarny. Biegną.
Tam sarny tam, wiesz.
Ale mają słuch.
Chodźcie. Popatrz tam. Są. Widzisz je? O, tam. Dobra, przechodzimy przez rzekę. Czekajcie. Trzymaj.
Całkiem blisko.
Podchodzimy, bo musimy wybrać łowczyka. To są już, to jest locha, to są lochy. Tam chodzą nawet warchlaki przy nich. No właśnie, to jest pępek. To jest na tysiąc procent. To jest na tysiąc procent locha. Ona ma, zauważyłeś, że nie jest tu, jest na środku opuszczona. To są wszystko lochy. Bo panowie teraz, one już odgo- one będą się prosić. Podeszliśmy te dziki, ale to wszystko są lożki. Są pięć sztuk równych. To są prawdopodobnie wszystko siostry.
I mają już bardzo nisko opuszczone pępki, to znaczy, że, że będą niedługo się prosić. Także taka wataszka, ale dzięki termowizji mamy obraz. Widziałeś, Michał, a widziałeś, że pępek jest opuszczony na środku, a nie, nie z tyłu tutaj, gdzie powinien być pędzel, tylko na środku jest takie obniżenie.
Mhm.
Także jedziemy dalej. No szkoda, bo doszliśmy na poniżej stu metrów. Michał pierwszy raz w życiu łosie na żywo?
Nie, no, pierwszy raz nie, ale tak wiesz, tak one wiedzą, że my na nie patrzymy. Znaczy nie wiedzą.
One mają to w nosie.
Tak.
A chłopie, łoś to jest takie zwierzę, które żeby je spłoszyć, to naprawdę trzeba się namęczyć.
Ogromne zwierzę.
Ogromne. U mnie w łowisku łoś jest bardzo, bardzo popularnym zwierzęciem. Bardzo często je widujemy, że z Dawidem już nieraz mieliśmy spotkania.
Mm. Teraz się popatrzyły na nas, jak zaczęliśmy głośniej mówić.
No i dalej na nich to nie robi wrażenia za bardzo.
Piękne.
Tutaj właśnie znalazłem kiedyś yy, zrzut łosia.
Łopatę?
Łopa- no nie łopatę, bo to wiesz, do łopaty to jeszcze temu dużo brakowało, ale taki, wiesz, jeden, jeden z rosoch.
Mhm.
Ty mówisz, że, że do noży to się lepiej nadaje niż jelenia róg, no nie?
Tak, bo nie ma gąbki w środku.
Gąbki w środku.
Tak, jest pełny. Nawet w średniowieczu robili z tego kostki do gry.
No proszę.
Bo, bo wiesz, jak gąbka jest, to zawsze to wyważenie może pójść, a tam jest zbite takie mocne.
Tak.
Renifer tak samo ma.
Zbite, no dokładnie. Okej. Czyli jak robić osadę, to znaczy uchwyt, to z takiego czegoś.
Tak, z łopaty.
To jak znajdę następnym razem, to ci, to ci sprezentuję.
Duża łopata jak najbardziej. Dobrze.
<laughs> Okej. Dobra, jedziemy dalej oglądać.
Idziemy.
No i <laughs> statystyki nie kłamią. Znowu jeden na dziesięć polowań kończy się jakimś pozyskaniem, także oglądaliśmy
No, jak z rybami podejrzewam podobnie.
dokładnie.
Natomiast bardzo mi się najfajniejszy moment wieczoru, jak żeśmy te dziki podeszli.
Podeszliśmy. No podeszliśmy poniżej stu metrów, no ale zobaczyliśmy, że to jest wataszka dziewczynek, tak.
Tak, tak. Cichutko, wiesz, skradanie się, element taki, no, nawet jak żeśmy wychodzili z auta, to drzwi tylko tak docisnąć, żeby nie...
Mm. No fajne. Pstryknięcie, tak. No, no ale łosie też fajnie wyglądały, no nie?
Także tak, łosie majestatycznie. Przy czym nie miały chyba tego i poroża łopat tam, nie?
No. Wiesz co, to no w termie jest ciężej to zobaczyć, ale to jest ten okres teraz, że, że dopiero będą nakładać, wiesz, yy, poroża.
Ciężej, nie? Bo to jest zimne chyba. Mm.
Więc yy, no, jakbyśmy bliżej byli, to może byśmy to dokładnie zobaczyli. No, Nóż na pewno wykorzystamy dzisiaj, zresztą nóż miał pierwszy chrzest z dziczyzną, bośmy karp- carpaccio <laughs> sobie nim cieli, także bez problemu będziemy, będziemy go, będę go używał, będę podkreślał zawsze, że, że to, było, to już, już jest mój ulubiony nóż, tak, a mam ich ponad trzydzieści, więc różnego rodzaju, więc ten mi się naprawdę świetnie byłem.
Carpaccio, tak, tak. No myślę, że następnym razem bez problemu. Cieszę się bardzo. No. Byłeś przy powstawaniu, to też na pewno jest jakaś magia.
No to jest zupełnie, tak, no to jest znowu wspomnienie, które w opisie do y, naszego filmu jest link do filmu, y, który z powstawania u Michała kręciliśmy, także stare dzięki.
Tak. Tak. Z powstawania. Michał, bardzo dziękuję. Do następnego. Hej.
Trzymaj się. A Was zapraszamy do Kronik Leszego. Następny odcinek już wkrótce.